Jak miałem 17 lat, miałem straszny problem w odnalezieniu siebie. Odnalezieniu tego, co tak naprawdę lubię, co tak naprawdę chcę w życiu. I miałem straszny problem z tym, że na przykład z rówieśnikami się nie dogadywałem. Ja na przykład nie piłem alkoholu, nie paliłem i miałem przez to straszne problemy. Znaczy nie takie problemy na tle tego, że nikt mnie nie lubił, bo lubili mnie, tylko że na przykład nie miałem z kim wychodzić, no bo oni tylko to robili. Przez co tak naprawdę nie miałem z kim się znajomić. I sytuacja się zmieniła w pewnym momencie, kiedy z przyjacielem z podstawówki stwierdziłem, że czas to zmienić, bo ten przyjaciel też miał takie problemy, że nie potrafił nikogo poznać i ja stwierdziłem, że sobie napiszę do pewnej osoby. I skracając wam całą historię, no to udało mi się, zaznajomiłem się z tą osobą, poznałem ją i wtedy się okazało, że tamta osoba była jedyną osobą, która miała dla mnie znaczenie w tamtym okresie czasu, bo po prostu nie miałem nikogo innego wokół mnie, na kim by mi jakkolwiek zależało. Więc mimo tego, że nie znałem tej drugiej osoby dobrze, wszedłem w tą relację w 100%, bo myślałem, że to jest właśnie to, myślałem, że to jest ta pierwsza przysłowiowa miłość, że to będzie coś pięknego. Spoiler, nie było, ale chcę ci opowiedzieć całą tą historię i chcę, żebyś się nauczył na moich błędach, przez co sam nie będziesz musiał ich popełniać. Więc jak masz taką aktualnie sytuację, że masz problemy na tle miłosnym albo problemy na tle egzystencjonalnym, że tak naprawdę nie wiesz, co ze sobą zrobić, bo nie umiesz nikogo poznać, albo masz straszne problemy, bo każda cię odrzuca, to proszę obejrzyj ten film. Więc tak jak mówiłem, wszystko zaczęło się od tego, że do niej napisałem i wszedłem w tą relację w 100%, dlatego, że mi się po prostu udało, że udało mi się z nią zaznajomić, że udało mi się ją jakkolwiek trochę poznać i powiedziałem sobie, to jest to, nie? Wiecie, macie ułożone w głowie, że ta pierwsza miłość to będzie właśnie ta idealna, że potem będzie ślub, dzieci i tak dalej. Znaczy zależy, jak ty też na to patrzysz, bo nie każdy patrzy na to w ten sam sposób co ja. Możecie patrzeć na pierwszy związek na to, że to będzie coś przelotnego i tak naprawdę macie w to wyjebane. Ja byłem mocno emocjonalnym chłopakiem. Już jestem trochę mniej, ale byłem mocno emocjonalnym chłopakiem, więc związałem się naprawdę z tą jedną osobą i stwierdziłem, że to będzie ta do końca życia. Problemy pojawiały się wtedy, kiedy zacząłem być troszeczkę wykorzystywany i troszeczkę manipulowany, ale nie umiałem na to spojrzeć obiektywnie ze względu na to, że tak jak mówiłem, ja sobie to tłumaczyłem, że to jest ta osoba, musimy się dostosować do siebie i cały czas sobie dawałem wymówki na pewne zachowania, tylko dlatego, że chciałem tak naprawdę dawać sobie te wymówki, a nie dlatego, że te wymówki miały sens. I na samym początku to jeszcze jakoś wychodziło. Tłumaczyłem sobie każde jej zachowanie, tłumaczyłem sobie każdy błąd, który tak naprawdę popełniała w stosunku do mnie, który mnie mocno bolał, ale stwierdziłem, że jestem mężczyzną, więc powinienem to wytrzymać i tak naprawdę dawałem sobą pomiatać trochę, tylko dlatego, że stwierdziłem, no dobra, ja mogę cierpieć w tym związku, ważne, żeby dziewczyna nie cierpiała. I to był jeden z największych błędów, jaki popełniłem, a zarazem jeden z największych kroków do mojego sukcesu.
Więc tak, żeby przytoczyć pewne sytuacje, bo ja też nie byłem bez winy oczywiście. Zdarzały się sytuacje, gdzie nie okazywałem na przykład emocji, gdzie nie okazywałem tego, co tak naprawdę mógłbym okazać, przez co druga osoba poczuła się, że ja jestem taki pusty w stosunku do niej. Mogło tak być, ale tu nie chodzi o te sytuacje, gdzie są jakieś takie małe sprzeczki i tak dalej, tylko to chodzi o czyste, proste sytuacje, w których zostałem po prostu czysto skrzywdzony. I takich sytuacji było wiele, na przykład to, że spotykaliśmy się tylko wtedy, kiedy ona mogła, a nie kiedy ja mogłem. Ja na przykład zrywałem się z lekcji, albo zrywałem się wcześniej z łóżka, tylko po to, żeby później wrócić do tego łóżka po tym, jak się spotkaliśmy na te 10-15 minut i pójść na przykład do pracy, przez co ja tak naprawdę zarywałem nocki dla niej, zrywałem się z lekcji, tylko dlatego, żeby ją móc zobaczyć, a ona jakkolwiek z inicjatywą prawie nigdy nie wyszła. I to by w sumie nie było aż tak złe, gdybym w pewnym momencie nie usłyszał, że powinienem być wdzięczny za to, że ona poświęca mi czas. Gdzie to ja zrywałem się z lekcji, tylko po to, żeby zobaczyć się z nią pomiędzy na przykład jej autobusem a szkołą, czyli powiedzmy macie taką lukę, nie wiem, 7:45 przyjeżdża autobus, o 8:00 ma lekcję, więc o 7:45 byłem, czekałem na nią na autobus i odprowadzałem do szkoły, przez co są takie sytuacje, gdzie no wprost ta druga osoba powinna być wdzięczna za to, że poświęcasz swój czas, bo poświęcałem powiedzmy 50 minut czasu, 25 minut, żeby tam przyjść, powiedzmy spędzić te 10 minut z nią i 25 minut, żeby wrócić, tylko po to, żeby te 10 minut faktycznie z nią spędzić i potem słyszysz takie słowa, że powinienem być wdzięczny, że ona w ogóle poświęca ci czas. I w takich momentach naprawdę to boli. Boli strasznie, ale przechodząc do sedna tego, co chcę wam powiedzieć. Dlaczego to był krok do mojego sukcesu? Popatrzcie na to w ten sposób, że gdyby nie te emocje, to ja aktualnie nie robiłbym połowy rzeczy, które w tamtym momencie zacząłem robić. I brzmi to głupio, ale taka jest prawda. Czyli to, że w momentach naprawdę takich złych, gdzie już byłem na skraju załamania, szedłem na siłownię, trenowałem po 3-6 godzin dziennie i zarzynałem się nieziemsko tylko dlatego, żeby coś sobie udowodnić. Żeby pokazać, że faktycznie jestem siebie wart. I siedziałem na tej siłowni i nie powiem wam, że żyłowanie się praktycznie do maksimum, aż do zemdlenia, bo miałem mroczki przed oczami, takie czarne, wiecie, że dosłownie czułem się, jakbym miał upaść. To jest coś dobrego. Nie, nie jest niczym dobrym, ale uważam, że był to taki kamień milowy do tego, że aktualnie jestem tak wytrzymały, jaki jestem, jestem tak wysportowany, jaki jestem i do tego, że jestem w stanie wytrzymać tyle, ile jestem w stanie wytrzymać, czyli ta wytrzymałość. Ale jest jeszcze jedno, czyli to, że ta druga osoba uwielbiała chodzić po górach. Ja wtedy nie umiałem sobie wytłumaczyć właśnie chodzenia po górach, bo ja wtedy miałem takie myśli, że po co tutaj przyjeżdżać kilka godzin, tylko po to, żeby sobie pochodzić w takim danym miejscu. Idziesz powiedzmy te 15, 20, 30 kilometrów trasy na nogach, po te 12, 13 godzin czasem, tylko po to, żeby zobaczyć kilka widoków, które tak naprawdę możesz zobaczyć na swoim telefonie, gdzie możesz spędzić czas na przykład na Nagrywaniu filmów w domu, montowaniu ich. Po co marnować czas właśnie na takie coś, nie? Marnujecie dosłownie cały dzień tylko po to, żeby sobie zrobić taki jeden pojedynczy wypad. Ale w pewnym momencie, kiedy ja zerwałem z tamtą osobą, bo to była moja decyzja, już stwierdziłem, że mam tego dość, już było to dla mnie trochę za dużo, więc moją decyzją był koniec tak naprawdę tego związku, po czym trochę powiem, że zawistnie, ale pod wpływem emocji zacząłem podświadomie próbować zaimponować drugiej osobie, nie wiem dlaczego. I powiem wam, że to właśnie mnie zmieniło na lepsze. To, że cały czas chciałem zaimponować drugiej osobie, której tak naprawdę już w moim życiu nie było, ale przez to, że mogłem sobie wrzucić zdjęcie na Instagrama, czy wrzucić TikToka, gdzie ja jeszcze miałem popularne konto na TikToku i bardzo dużo wyświetleń miałem, to mi dawało większą motywację tak naprawdę do pracy. I uważam, że tak naprawdę wszystko, co się dzieje w twoim życiu, co się dzieje w moim życiu, co się dzieje we wszystkich życiach na tym świecie, jest z jakiegoś powodu. I to też się wydarzyło z jakiegoś powodu. I wszystko się wydarza z jakiegoś powodu. Więc gdyby nie to, że ten związek był, gdyby nie to, że tak właśnie wyszedł, jak on wyszedł, to wydaje mi się, że nie byłbym aktualnie w tym samym miejscu, w którym jestem i bardzo mocno doceniam to, że byłem w tamtym momencie mocno emocjonalnie skrzywdzony, bo doszedłem w to miejsce, w które bym nie doszedł bez tego. I sądzę, że wy też powinniście wyciągnąć taką lekcję po prostu ze wszystkich swoich sytuacji życiowych, które faktycznie mogły was zniszczyć albo mogły was zbudować, ale wy musicie wyciągnąć odpowiednie wnioski do danej sytuacji. Więc to było wszystko, co chciałem wam powiedzieć na tym kanale. Wydaje mi się, że taki format wam się też troszkę bardziej podoba niż, nie wiem, filmiki z góry, ale nie wiem, zobaczymy to. Będę wrzucać tak i tak. Kocham was, naprawdę. Idę dalej się wspinać, bo lecę na jeden z najcięższych szczytów, jaki można w polskich Tatrach zdobyć szlakiem turystycznym, ale jestem strasznie zmęczony naprawdę dzisiaj. Wstałem jakąś lewą nogą, no spałem godzinę i nie potrafię jakoś się zabrać. Dużo bardziej wolę odpoczywać aktualnie niż iść, co jest dziwne, bo zawsze szedłem bez zastanowienia i praktycznie nie chciało mi się odpoczywać. Walę jednego żela energetycznego i lecę, bo naprawdę cienko ze mną. Rękawiczki mi spadły, a nie mogą mi spadać. Dobra, trzymajcie się, kocham was, cześć.